Paruje mi od tych pomysłów Sam nie wiem w co ja się zaraz pakuję Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów Moich przyjaciół zabiorę na kubę Pliki, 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 pliki wszędzie MP4 albo JPEG Tobie to by już buzował dekiel Ja chcę robić tego jeszcze więcej Cześć widzę mam Q-top no i mam biżu Low-key swag w stylu nazbyciu. Cały dzień i całą noc. Robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą noc. Bo... Każdy z nas to yeah, go, got, yeah, go. gramy w to aż do opadką. Zatrzymnie poda brat mu. Każdy z nas to.